Witam Państwa bardzo serdecznie w ramach spotkania w cyklu Psychoterapia miejscem spotkania. Temat tegorocznej konferencji to kryzys covidowy i ja dzisiaj chciałabym z Państwem porozmawiać chwilę na temat motywacji, tego, w jaki sposób zbieramy się do działania. Ten czas, w którym teraz jesteśmy, to jest czas, w którym jest bardzo dużo niepewności, lęku i nawet jeśli go w ten sposób nie przeżywamy, nawet jeśli nie doświadczamy go bezpośrednio, to doświadczamy go przez to, że chociażby autorytety wokół nas też zarażają nas tym lękiem. Trochę tak, jak kiedy spojrzymy na sytuację, w której mama odczuwa ogromny lęk czy niepokój, to dziecko w jej otoczeniu, nawet jeśli samo się nie boi i nawet nie wie, czego się ma bać, to ten lęk je otacza. I w podobnej sytuacji my jesteśmy, że autorytety, osoby ważne, światowe organizacje nie do końca wiedzą, jak postępować. Cały czas szukają różnych dróg. I dlatego ten lęk nas otacza. My bronimy się przed tym lękiem w różny sposób. Czasem jesteśmy mniej lub bardziej jego świadomi, ale ta niepewność prowadzi do też pewnej radykalizacji naszych poglądów. Niektórzy zupełnie zaprzeczają temu, co się dzieje, inni bardzo, bardzo się angażują, czy nieustannie przeglądają i poszukują nowych informacji. Czasem taka skrajna postawa płynąca z tej niepewności prowadzi do agresji, a agresja w konsekwencji z powrotem zwiększa jeszcze tę niepewność tego, co dzieje się wokół nas. W tym takim niepewnym czasie, w czasie, kiedy przeżywamy dużo trosk związanych z obawami o nas samych, o naszą rodzinę, o sytuację w Polsce, na świecie, jest taki czas też na to, żeby zapytać o to, w jaki sposób podejmujemy działania. Nasz tryb pracy się zmienił. Wiele osób z nas pracuje zdalnie, uczymy się zdalnie. Często nie wiemy, w jaki sposób sami zaangażować się do tego działania. Ta rzeczywistość jest inna i często potrzebujemy takiej siły w nas, która to działanie zmieni. Dlatego o motywacji. W jaki sposób ja mogę sprawić, żeby rzeczywiście zrealizować swój cel? Pierwsza sprawa to właśnie cele. Cel jest ważny. Ważne jest, żeby też był dobry, żeby nas prowadził do jakiejś zmiany, która jest dobra dla nas, dla innych. Żeby to nie był tylko taki cel, który jest przypadkowym celem, który wokół nas się pojawia, ale taki cel, który jeśli będziemy go realizować, to on będzie niósł za sobą pewne sensy, będzie niósł pewne zadowolenie, będzie nam dawał i przynosił szczęście. Ważna jest równowaga między realizacją własnych potrzeb i innych potrzeb. Kiedy koncentrujemy się tylko i wyłącznie na realizacji swoich potrzeb, To szczególnie w takim okresie niepewności i lęku czasem mamy poczucie zagubienia czy bezradności. Nie wiemy, co już robić. Może odczuwamy nudę, może odczuwamy przytłoczenie zadaniami, których nie mamy siły realizować. Czasem taką drogą do przeskoczenia tego jest zmiana perspektywy, czyli próba rozejrzenia się wokół i zobaczenia, czy ktoś inny wokół nas nie ma też jakichś potrzeb, czy on nas nie potrzebuje. Takie zwrócenie się ku innym często może nas wybić z myślenia i z poczucia bezradności. Czasem też jednak takie szukanie pomocy innym odwraca naszą uwagę od nas i od naszego stanu i sprawia, że zaniedbujemy swoje własne potrzeby. Dlatego dobrze jest badać swoją motywację. Warto zrobić sobie stop i sprawdzić, dlaczego ja to akurat robię, jakie cele mi przyświecają, w jakim kierunku prowadzi mnie to działanie. Warto zatrzymać się kilkakrotnie w ciągu dnia, powiedzieć sobie stop i zobaczyć, co ja robię, co się ze mną dzieje i w jakim kierunku mnie to prowadzi. Warto zadać sobie to pytanie, czy ja rzeczywiście chcę ten cel realizować, czy ja rzeczywiście chcę iść w tym kierunku. Takie zatrzymanie pomaga nam rzeczywiście uświadomić sobie to, co się z nami dzieje, ale też zobaczyć, na ile to, co robię, pomaga mi w działaniu. Weźmy chociażby oglądanie seriali czy gry komputerowe. Może być tak, że one rzeczywiście służą nam ku odpoczynkowi, że są nam bardzo potrzebne, że są dla nas przerwą w ciągu dnia i realizujemy w ten sposób nasze cele. One nas zbliżają do tego, żeby zrobić to, na czym nam zależy. Może też tak być, że one są drogą, która nam zabiera czas na realizację tych ważnych celów, które sobie stawiamy, czyli są dla nas czymś, co odciąga nas od tego, co jest dla nas dobre i ważne. Warto dlatego, kiedy podejmujemy jakieś działania, zatrzymać się na chwilę, zajrzeć sobie do swojego wnętrza, do swojego umysłu, może też do swojego serca i pomyśleć sobie, w jakim kierunku idę, dokąd ta droga, na której jestem, mnie prowadzi. I o tej drodze. Ta droga, którą idziemy, podążamy w kierunku celów, to jest droga, która często ma wiele zakrętów. Nie zawsze cel, który sobie stawiamy, to jest taki cel, który łatwo nam zrealizować od tak po prostu. Często na tej drodze napotykamy wiele przeszkód. Czasem ten cel jest też tak odległy, że jest ważne, żeby podzielić go sobie na mniejsze etapy. Kiedy próbujemy realizować bardzo odległe cele, to wielokrotnie na tej drodze możemy być zagubieni, czy nawet cel tracić z oczu. Warto to sobie wyobrazić jako taką drogę, która rzeczywiście kieruje nas ku różnorodnym celom.
Wiele z nas na pewno było kiedyś w górach. Wiele z nas na pewno zdobywało szczyty. Po drodze na szczyt, kiedy przemierzamy różne trasy, różne szlaki, spotykamy wiele przeszkód, przechodzimy przez różnorodny krajobraz i sam cel bardzo często widoczny jest tylko przez drobne momenty naszego podążania tą drogą. Dlatego warto mieć go w sobie, mieć wewnątrz go. Nawet jeśli nie mamy takich wyraźnych wskazówek do tego, że dążymy tą drogą, to mamy też na szlaku różne oznaczenia, które przypominają nam o tym, że jesteśmy na dobrej drodze. Takimi przypomnieniami dla nas mogą być właśnie te małe efekty, małe cele, które stawiamy sobie po drodze. Dzięki temu wiemy, że już przeszliśmy jakiś odcinek. A kiedy zapytamy sami siebie, to dokładnie wiemy, w jakim kierunku podążamy, jaką górę chcemy zdobyć. Ważne są też takie elementy, o których zresztą wspominał w swoim wystąpieniu dr Szałachowski, takie jak właśnie zatrzymywanie się, zwracanie się ku swojej świadomości, czy też dobre zarządzanie odpoczynkiem. Ten odpoczynek pozwala nam nabrać sił do tego, żeby działać dalej. Też jest czasem dla nas taką drogą do realizowania różnych pasji. Nie każdy odpoczynek, czy też nie każde działanie musi być tylko skierowane w kierunku realizacji tego celu. Mamy wiele celów w swoim życiu, nie zawsze jest to jeden cel i na tej drodze, tak jak na drodze na szczyt, czasem potrzebujemy zatrzymać się, zrealizować w tym czasie inny cel, może odpocząć. Warto wtedy pamiętać o tym, w którą stronę też idziemy i że te drobne cele wcale niekoniecznie nas od tego głównego celu odciągają. One mogą być dla nas dobrą przestrzenią do tego, żeby właśnie nabrać sił, czy żeby zdobyć potrzebne zasoby, potrzebne do tego, żeby później w górę wejść. Bo kiedy planujemy sobie nasze cele, ważne jest też, żeby wziąć pod uwagę nasze możliwości. Nie tylko po to, żeby cel odrzucić, ale też po to, żeby zebrać potrzebne zasoby. Kiedy napotykamy przeszkody, czasem też potrzebujemy zrobić krok w tył po to, żeby zebrać konieczne zasoby do ominięcia tej przeszkody albo też do jej neutralizacji. Ryan i Deci w swojej koncepcji potrzeb mówią o tym, że to, co nami kieruje, to, co jest ważne dla każdego z nas, to poczucie autonomii, to jest poczucie kompetencji i poczucie bliskości. Kiedy stawiamy sobie cele życiowe, one zwykle realizują wszystkie trzy te potrzeby.
Często sam fakt realizacji naszego działania sprawia, że wiemy, że możemy. Czujemy się bardziej autonomiczni. Realizacja różnych celów daje nam też poczucie kompetencji. Taką siłę, która mówi o tym, że wiem, że mogę. Wiem, w jaki sposób to zrobić. Wiele celów, które sobie stawiamy, to są cele, które stawiamy sobie z ludźmi, wokół ludzi, czasem też dla ludzi. One pomagają nam też realizować potrzebę bliskości. Ten czas, w którym teraz jesteśmy, to jest taki czas, w którym ważna jest troska o siebie po to, żeby wyjść z bezradności, wyjść z takiego myślenia, że skoro jest niepewność i nie wiadomo, co robić, to ja też nic nie mogę robić. To jest też czas na to, żeby podążyć ku innym, zatroszczyć się o innym, pozwolić też innym zatroszczyć się o nas, po to, żeby zbudować naszą bliskość. To jest ten czas, w którym realizacja naszych celów, czy to skierowanych na swoje potrzeby, czy na potrzeby innych, ona sprawia, że my uruchamiamy nasze działanie, że nie stoimy w miejscu, tylko robimy krok do przodu. Ten krok do przodu daje nam siłę, daje nam wzrost poczucia, że możemy. Jest dla nas pewnym wyjściem z bezradności, daje nam naszą wyższą, podnosi nam naszą kompetencję i jest też pewną drogą do uzyskania naszej autonomii. Dzięki temu wiemy, że my sami możemy realizować nasze działanie. Kiedy mogę i działam, to nie muszę się bać. Ta bezradność, która otacza mnie, nie musi być tą bezradnością, która jest wszechogarniająca. Mogę odnaleźć w sobie takie przestrzenie, w których mogę dalej realizować cele. To sprawia też, że strefa mojego komfortu się zwiększa i że mogę spojrzeć na pewne rzeczy z dystansem, że te rzeczy, na które nie mam wpływu, mogę zostawić, ale mogę też zaangażować się jaśniej, wyraźniej w to, na co wpływ mam. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za to spotkanie. Cieszę się, że zaprosiliście mnie Państwo do swoich domów, do swojego czasu. Mam nadzieję, że dla Państwa ten moment też był takim miejscem spotkania.